W tym odcinku 20 graczy będzie symulować Minecraftową cywilizację. Wszystko będzie działo się na mapie Skyblock. Do tego cywilizacje zostały podzielone na trzy drużyny: leśna, dżunglowa i wioskowa. Jak widzicie, tutaj wioskowi demolują swój domek.
Wyjdźcie!
Trzeba ich szanować.
Wyjdźcie z tej dziury, ja będę kopał i wam będę rzucał surowce do góry.
Mamy żelazo, mamy żelazo!
Znaczy, na razie ja bym zrobił jedną siekierkę, żeby tak na wszelki wypadek.
Z tego co widzę, to północ zajął się tą wyspą.
O, skrzynka jest. Dobra, są diamenty i emeraldy, mamy to.
Musimy zebrać jedzonko.
Musimy starać się, żeby pokonać leśnych, bo oni, kurde, ogarniają wszystko.
Jak sami widzicie, Boniacz dostał z tej skrzynki trójząb.
Na początku zabijemy żabkę, a potem jak tylko żabka zginie, to o tego, odwracamy się w nich.
Bilok, ty weź myśl. Ty musisz nami dowodzić.
Pierwsze 10 cywilizacji minęło, a to oznacza pierwszy event. A zadaniem wszystkich cywilizacji było zbudowanie jak najładniejszych budowli na swojej bazie, aby dostać jakieś nagrody i żeby ułatwić im po prostu swój rozwój.
Nie no, jak na 15 minut budowy to jest git.
Jeśli zdążysz to zniszczyć garnek, to mamy szansę to wygrać. Ej, podobno śnieżki nie zrzucają jakby co.
Tak szczerze, tak patrząc na początek, to myślę, że leśni mają ładnie, dżunglowi też coś tutaj robią, w sumie też to nie wygląda źle u dżunglowych. Minął czas na budowanie, a to oznacza czas oceniania. Dobra, jakbym wchodził, to czułbym się nawet fajnie, w sensie wygląda to nawet spoko. Tutaj jakiś obraz, jakieś takie łóżko. Tutaj nie ma żadnego przejścia. Teraz przyszedł czas na rozdanie nagród za budowlę.
To jest! To jest! Dajcie wszystko, dajcie wszystko, dajcie!
Dawajcie robić ekspiarkę, no róbcie co.
No to ty też możesz robić.
Bierzcie drewno jakieś.
To z tego co widzę, to wioskowi głównie idą w jakieś mury obronne. Po pierwszym evencie przyszedł czas na drugi. A zadaniem każdej cywilizacji było przeprowadzenie symulacji wyborów prezydenckich.
Głos na żabkę.
Dobrze.
Tak, oddaję głos na żabkę.
Dobra, to ogólnie. Ja bym wprowadził takie coś, żeby wszystkie wyspy z całego świata były połączone i do tego, że każdy będzie musiał mi dawać diament co 10 sekund.
Jestem miłym człowiekiem, nie jestem rasistą. I wprowadziłbym na pewno 500 plus, może nawet 1000. Na wakacje by się dostawali po 5 stówek, bo tysiak trochę to za dużo.
Nie Pimpek i kto na mnie głosuje, niech włoży tam śnieżkę.
Dobra, stop, stop, niech nikt nie zbiera.
Dobra, Arturowi wszystko dajcie i podzieli.
Co dostaliśmy?
Zostało ostatnie 15 minut do PvP, a to oznacza czas ogromnego przygotowywania się przed walką. A do tego co jakiś czas dawałem im nagrody, aby było im łatwiej przygotowywać się.
Ja levela potrzebuję.
Garnek, garnek, czekaj, proszę.
Albo nie, dajcie mi jedno żelazo. Jedno żelazo.
Ja mam.
Czas walki. Dżunglowi. 6 aktywnych graczy. Stan emocji nieznany. Leśny. Aktywnych graczy 7. Wioskowy. Ilość aktywnych graczy 6. Stan duży stres.
Wbijamy się do nich!
Wszyscy tarczami, obronić się.
Walimy!
Ale Niksa!
Jednego trafiłem z łuku. Leży?
Tak!
Poleciałem, ale jestem w wodzie.
Dobra, klepiam się tam, klepiam się tam.
Dobra, ja idę do leśnych.
Jezu, ale szczęście, że ta woda tu jest.
Zginąłem.
Czemu?
Tak, lider wioskowych zginął, ale to nie zmienia faktu, że dalej dzielnie walczyli.
Dobra, dedłem. Smutno. No noski weź udostępnij, pokaż.
Spadłem, ale jestem mądry! Podkopałem go! Nie zabudowujcie tej wody, ja spadłem na dół, nie zabudowujcie tej wody.
Zginąłem. Kto jeszcze żyje?
Spadłem!
Dużo osób.
Zginę!
Nie.
Zginąłem!
Dobra, halo, słyszysz mnie?
Tak. Nie, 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 nie! O nie, umarłem.
Nie.
Ty debilu, no noski sobie i skoczył w otchłań.
Zostało tylko dwóch leśnych i jeden dżunglowy. Jak to się skończy, oglądaj do końca. Biegnie pewnie. Atakuje go Proximal. Czy teraz to będzie koniec właśnie? Czy to będzie koniec dla drużyny dżunglowych? Tak!